Wiesz, co jest najlepszego w jeździe pociągiem? To, że jedziesz wprost do celu, zaoszczędzasz dużo czasu i nie przejmujesz się tym, co się dzieje na zewnątrz. Dokładnie z tych samych powodów powinieneś subskrybować D N A Rynków. Dzięki temu będziesz wiedział, co się dzieje na zewnątrz, ale będziesz oszczędzał dużo czasu i dojedziesz bezpiecznie ze swoim portfelem inwestycyjnym do celu. Zatem do zobaczenia. W tym odcinku D N A Rynków będzie gospodarcze podsumowanie dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc wszystkie najważniejsze wydarzenia, które wpływały na rynki, gospodarki i na Twój portfel oraz to, co dopiero wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym roku i co będzie miało znaczenie dla giełd, gospodarek i Twoich pieniędzy. Zapraszam! Ten przedostatni odcinek D N A Rynków w tym roku poświęcimy gospodarczemu podsumowaniu dwa tysiące dziewiętnastego i zaczniemy od tego najbliższego podsumowania, bo jak widzicie list do Mikołaja z giełdy papierów wartościowych od polskich inwestorów najwidoczniej nie dotarł, bo rajdu Świętego Mikołaja nie ma. Ale wy oglądacie D N A Rynków i wiesz w związku z tym, że nie ma co się specjalnie tym przejmować, bo mówiliśmy, że na rajd Świętego Mikołaja nie ma co liczyć. No to sprawdźmy, na co można było liczyć w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Podsumujmy szybko dwa tysiące dziewiętnasty i skoncentrujmy się na najważniejszych wydarzeniach dwa tysiące dwudziestego. Tak będzie jedno lokalne i globalne najważniejsze wydarzenie wpływające na Twój portfel. A oprócz tego oczywiście jak inwestować w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli jakie są sugestie i wskazówki dla Twojego portfela od D N A Rynków. Zaczynamy oczywiście od tego podsumowania dwa tysiące dziewiętnaście, które to przede wszystkim musi zacząć się od wojny handlowej U S A kontra Chiny, czyli takie starcie tytanów, no, które to starcie dla rynków, giełd i gospodarek było bardzo jednoznaczne. Po fakcie możemy powiedzieć, że wszystkie złe informacje miały znaczenie krótkoterminowe, a wszystkie dobre albo zapowiedzi dobrych informacji przekładały się od razu na wzrosty. Mówiąc wprost, kiedy Trump czy Chiny zapowiadały wzajemne cła lub jakieś negatywne wydarzenia, rynki na chwilkę się przestraszyły. Ale potem, kiedy była nawet tylko zapowiedź tego, że może być lepiej, albo nie daj Boże, może być podpisanie umowy, chociażby pierwszej fazy tej umowy, od razu rynki rosły, szczególnie amerykański, który już ponad dwadzieścia razy bił w tym roku swoje rekordy. A więc widać, że inwestorom optymizmu nie brakowało. Niestety ten optymizm skoncentrował się głównie na amerykańskiej giełdzie, na tej polskiej to szału nie było. Kolejnym ważnym wydarzeniem dwa tysiące dziewiętnastego roku były pierwsze od dziesięciu lat obniżki stóp procentowych. W Stanach Zjednoczonych, co możesz zobaczyć dokładnie na tym wykresie, dokładnie w czerwcu zaczęto obniżać stopy procentowe i od tego czasu do dziś, do połowy grudnia, obniżono je trzykrotnie. To pierwsze obniżki od dwa tysiące dziewiątego roku, a jak widzisz wcześniej, były tylko podwyżki. Jakie dodatkowe jeszcze wydarzenie miało znaczenie dla giełd gospodarek, dla Twojego portfela w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Konkretnie miesięczne zakupy aktywów przez banki centralne. Jak możesz zobaczyć na tym wykresie, bardzo wyraźnie widać, że od dwa tysiące dwudziestego roku tych zakupów banków centralnych będzie więcej i co ważne, będzie ich więcej tylko przez pewien konkretny moment. O, dokładnie tu, więc będzie tych pieniędzy przybywać. Oczywiście przodownikiem drukowania w tym przypadku będzie, tak jak widać zresztą na tym wykresie, Europejski Bank Centralny oraz troszeczkę dołoży do tego Fed. Dla Ciebie i dla Twojego portfela informacja w związku z tym jest bardzo konkretna. Obniżki i stymulacja była zaskoczeniem dla rynków, ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz nie będzie przez najbliższe dwa lata moim zdaniem większych kolejnych zaskoczeń, a więc nie ma co liczyć, że bankierzy centralni przybiegną z kolejną pomocą taką samą. To już zostało zdyskontowane przez rynki i w związku z tym żadnych pozytywnych elementów na dwa tysiące dwudziesty już bym się nie spodziewał. Trzecie ważne wydarzenie dwa tysiące dziewiętnastego, o którym warto, żebyś pamiętał, to wydarzenie, które jeszcze będzie z nami przez pewnie ładnych parę kwartałów, czyli Brexit, który miał się dokonać, ale się nie dokonał. Miał być w marcu, potem trochę może w październiku, potem raczej w grudniu. No i finalnie oczywiście nic się nie wydarzyło. Wpływ na Twój portfel w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeżeli chodzi o Brexit, był żaden, a będzie moim zdaniem jeszcze mniejszy. Czyli innymi słowy, dużo o Brexicie mówiono, ale jego wpływ na zachowania indeksów, walut był praktycznie pomijalny. A więc opera mydlana Brexit trwa, a dla Twojego portfela to trwanie nie ma większego znaczenia. Kolejne ważne wydarzenie to Niemcy, a konkretnie niemieckie pogrążenie się recesji w sektorze przemysłowym. Na tym wykresie widzisz dokładnie wielkość produkcji w kolorze pomarańczowym oraz indeks I F O, który często komentuję dla Ciebie w D N A Rynków. I jak widzisz, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty rok, o w tej końcówce, o dokładnie tutaj, to jeden wielki dramat. O, zaczęło się od dwa tysiące osiemnastego roku, a potem w dwa tysiące dziewiętnastym już schodziliśmy tylko pod kreskę. Jaki stąd wniosek dla Twojego portfela? No niestety, że te złe wydarzenia w niemieckiej gospodarce nie znikną od tak. Niestety przełożą się na dwa tysiące dwudziesty rok i w związku z tym dwa tysiące dwudziesty rok w polskiej gospodarce będzie po prostu słabszy, co zresztą już też miałeś okazję usłyszeć w D N A Rynków. Z tego wykresu widać, że problemy gospodarcze niemieckiej gospodarki, a więc tej lokomotywy całej strefy euro i w sumie całej Europy, nie skończą się na dwa tysiące dziewiętnastym roku.
I jeszcze jedno wydarzenie, które dorzuciłbym do tych, które miały największe znaczenie w dwa tysiące dziewiętnastym, to indeksy P M I, a więc te również, które często opisuję i komentuję dla Ciebie w kolejnych odcinkach. Co tu jest najważniejszego? No, jeżeli chodzi o dwa tysiące dziewiętnasty rok, który dokładnie zaczyna się w tym miejscu, no to możesz zobaczyć, że cały dwa tysiące dziewiętnasty rok to praktycznie rzecz biorąc ognista czerwień, szczególnie druga połowa roku, widoczna w tym miejscu, pokazuje, że praktycznie cały świat pogrążył się w kłopotach. Co prawda na razie to zapowiedzi kłopotów, bo indeksy P M I wyprzedzają to, co ma się dziać w gospodarce, ale dla Ciebie, dla Twojego portfela niesie to konkretną wskazówkę, jak należy się zachować w dwa tysiące dwudziestym roku. I o niej powiem Ci oczywiście w części związanej z tym, jak inwestować w dwa tysiące dwudziestym. Jeżeli nie chciałbyś przegapić kolejnego odcinka D N A Rynków, w którym z kolei też będą niespodzianki, to koniecznie pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i kliknąć guzik subskrybuj, co sprawi, że będziesz doskonale pamiętał o tym, co i kiedy się dzieje, bo w D N A Rynków będę Ci o tym za każdym razem przypominał, kiedy tylko takie rzeczy się wydarzą. No to mamy kolejne wydarzenie, czyli właśnie indeks P M I i jak z P M I-em był dramat, to muszę Ci przypomnieć jeszcze jedno ważne wydarzenie dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc największy dramat dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeżeli chodzi o giełdy. I tu konkretnie indeks argentyńskiej giełdy, który spadł o blisko pięćdziesiąt procent na początku sierpnia. Ten gigantyczny spadek miałem okazję dla Ciebie komentować także w połowie roku i który to spadek wynikał właśnie z tego, że w Argentynie wygrał prawybory inny kandydat niż się spodziewał rynek. Jak widzisz, finalnie nic wielkiego się nie wydarzyło. Spadek, praktycznie rzecz biorąc, obecnie, licząc od szczytu, wcale nie jest jakiś fenomenalnie duży, ale ten wykres, ten spadek, w sumie drugi największy w historii, jeżeli chodzi o giełdy, trochę pokazuje nam, że wybory polityczne mają znaczenie i w związku z tym też będzie to jedno z wydarzeń ważnych na dwa tysiące dwudziesty rok, o którym Ci za chwilę powiem. A jak widzisz, wybory polityczne, nawet prawybory polityczne mogą solidnie wpłynąć na rynki. No tu jak widać wpłynęło to bardzo mocno negatywnie. Największy dramat dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak w pigułce, pokazany dokładnie w przypadku giełdy australijskiej, e, giełdy argentyńskiej. A co na naszym lokalnym podwórku uznałbym za najważniejsze wydarzenie? Konkretnie boom na rynek nieruchomości. To, co widzisz dokładnie w ty, na tym wykresie, to liczba nowo podpisanych umów na kredyty oraz liczba, e, oraz wartość tych kredytów udzielona dla obywateli w Polsce. Widać bardzo wyraźnie, że wzrost zainteresowania nie-, rynkiem nieruchomości jest bardzo, bardzo duży, co możesz zobaczyć o dokładnie w tym miejscu. dwa tysiące dziewiętnasty rok pod tym względem bije rekordy popularności. E, Dlaczego uważam, że to ważne wydarzenie? Bo wcześniej, zobacz, było bardzo spokojnie, a teraz widać bardzo wyraźny zryw. E, To też się przekłada konkretnie na wskazówki dla Twojego portfela na dwa tysiące dwudziesty rok. I dlatego to wydarzenie, boom na rynku nieruchomości, umieściłbym na liście ważnych wydarzeń dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wniosek stąd też jest bardzo konkretny, że nieruchomości, pamiętaj, że choć jest na nie moda, nie powinny stanowić więcej niż trzydzieści procent Twoich oszczędności. Jeżeli są, jeżeli jest to więcej, to niestety może to oznaczać, że wystawiasz się na zbyt duże ryzyko i gdy cokolwiek pójdzie nie tak, będą z tym gigantyczne problemy. Skoro mowa o polskim podwórku, to już ostatnie wydarzenie, które moim zdaniem ma największe znaczenie na dwa tysiące dziewiętnasty rok i które należałoby zapamiętać, to wyrok Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości odnośnie banków i kredytów frankowych oraz dalszych losów polskich frankowiczów. To, co widzisz na wykresie po lewej stronie, to indeks W I G Banki, który to od październikowego wyroku w sumie, hmm, jakby to eufemistycznie powiedzieć, nie radzi sobie najlepiej, bo miał, miało to miejsce no mniej więcej gdzieś w tym okresie, czyli banki dostają giełdowo w kość. No i niestety ten wyrok, na który wszyscy czekali, który miał rozstrzygnąć, czy będziemy dalej żyli z kredytami, czy nie będziemy, jak to zwykle w przypadku prawniczym pokazał, że mm, nie wiadomo. W sumie to nie wiadomo, co dalej z tymi kredytami, każdy przypadek jest inny i można się sądzić. A więc wyrok T S U E, trochę tak jak Brexit, będzie się z nami ciągnął jeszcze przez bardzo długi czas i to pokazuje, że nie ma co specjalnie liczyć na przełomowe wydarzenia, o których wszyscy mówią, bo te wydarzenia na ogół okazują się mniej istotne niż można by się spodziewać. I tu, jak widzisz, wyrok T S U E był oczekiwany, okazał się na początku dość jednoznaczny, a potem przy dokładnej analizie nie do końca. Dla Ciebie to oznacza jedną konkretną rzecz. Polskie banki i polski sektor finansowy niestety będzie się musiał jeszcze trochę z kredytami frankowymi pomęczyć. Ile to jest to trochę? No jakieś piętnaście do dwudziestu lat, a więc bardzo, bardzo długo. Wyrok T S U E i polskie banki to w sumie kończy etap tego podsumowania dwa tysiące dziewiętnastego roku. A co będzie najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym?
Wybrałem dla Ciebie dwa wydarzenia. Przede wszystkim wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, gdzie Donald Trump no, będzie mocno trzymał się swojego stołka, aby nic się nie zmieniło. Każdy prezydent walczy o drugą, e, o drugą kadencję i reelekcję. A co jest dla, dlaczego to jest istotne? Bo jak widziałeś wybory, czy w Polsce, czy w Argentynie, a zwłaszcza w Stanach, mogą mieć solidne przełożenie na rynki, szczególnie że ta wojna handlowa będzie miała, będzie istotnym elementem całej polityki wyborczej i całych um, wyborów prezydenckich w Stanach. A więc będzie to miało bardzo duże znaczenie, kto będzie zasiadał po listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku na fotelu prezydenta Stanów Zjednoczonych. Będzie to miało znaczenie dla Amerykanów i dla Twojego portfela. To globalnie. A co będzie lokalnie najważniejszym wydarzeniem? Moim zdaniem lokalnie najważniejsze wydarzenie to start programu P P K. W dwa tysiące dziewiętnastym roku napływy z tego tytułu będą na giełdę i ogólnie na rynki, no można powiedzieć śmiało, dość niewielkie i będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. dwa miliardy złotych, ale już w dwa tysiące dwudziestym roku zobaczymy pierwszy poważniejszy napływ na akcje polskie oraz pozostałe instrumenty finansowe. To także będzie istotna, taka bym powiedział, tektoniczna zmiana na rynku finansowym, jeżeli chodzi o oszczędności emerytalne i napływ tych pieniędzy na rynek. To moim zdaniem będzie miało największe znaczenie dla giełdy, dla naszych lokalnych inwestycji i będzie to miało przełożenie pozytywne. Niezależnie od tego, ile tych osób finalnie będzie, tak czy inaczej tych pieniędzy na rynku będzie więcej. A więc to jest moim zdaniem dość dobry prognostyk dla warszawskiej giełdy i dla indeksów oraz spółek na warszawskiej giełdzie, bo będą regularne napływy. Te dwa istotne wydarzenia, czyli glo-, lo-, globalne wybory i lokalne start programu P P K, to moim zdaniem najważniejsze wydarzenia dwa tysiące dwudziestego roku. I jak biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w dwa tysiące dziewiętnastym, to, co może się stać w dwa tysiące dwudziestym, jak inwestować na dwa tysiące dwudziesty rok? Moim zdaniem najważniejsze sugestie dla Twojego portfela na dwa tysiące dwudziesty rok to bycie przygotowanym, że Eldorado nie trwa wiecznie. A więc sugerowałbym trzymanie mniej więcej dwudziestu procent swojego portfela w walutach, w dolarze i franku. Jak nie wiesz, jak zrobić, podziel na pół, dziesięć procent dolar, dziesięć procent frank i tyle w zupełności wystarczy. To nie muszą być same waluty w sobie, to mogą być mm, inwestycje w tych walutach albo fundusze, które inwestują w takie waluty, to będzie ok. Oby tylko zmiany kursów tych walut przekładały się na Twój portfel dokładnie tak, jak zmieniają się kursy właśnie dolara i franka. Przez pierwszą połowę roku koncentruj się na bezpieczeństwie. Jak widać, indeksy P M I zapowiadają, że jest gorzej. Ryzyka związane z pierwszą połową roku moim zdaniem są dużo większe niż w tej chwili można by się spodziewać. Szczególnie, że większość mówi, już wszystko, co się mogło złego stać, się wydarzyło. Na ogół w takich momentach dzieją się właśnie te negatywne, e, scenariusze. A więc pierwsza połowa roku to bezpiecznie. I W związku z tym uważaj na modę inwestycji w nieruchomości. Choć wiem, że teraz będą fenomenalne wyniki tych inwestycji nieruchomościowych, gruntowych, to byłbym ostrożniejszy, bo dokładnie przy pogorszeniu się sytuacji gospodarczej okaże się, które z tych inwestycji naprawdę były dobre. A więc bądź proszę pod tym względem bardziej ostrożny i wybredny niż byłoby to wcześniej. I oprócz tego pamiętaj, aby w dwa tysiące dwudziestym roku inwestować łyżeczką, a nie chochlą, co regularnie usłyszysz oczywiście w kolejnych odcinkach D N A Rynków, na które już teraz na dwa tysiące dwudziesty rok serdecznie Cię zapraszam. Oglądając D N A będę w stanie pomóc Tobie, Twojemu portfelowi i Twoim inwestycjom, abyś wybierał dobre sposoby oszczędzania i inwestowania. A co będzie w kolejnym odcinku D N A Rynków, które jeszcze będzie przed Nowym Rokiem? Dokładnie o pięciu najważniejszych danych gospodarczych w dwa tysiące dwudziestym roku oraz o pięciu nieprawdopodobnych wydarzeniach, które mogą w dwa tysiące dwudziestym roku wpłynąć na Twój portfel. Jeżeli nie chcesz tego przegapić, koniecznie zasubskrybuj kanał, a najlepiej zapisz się na newsletter D N A Rynków, który oczywiście będzie dostępny dla Ciebie na stronie d n a rynków kropka p l. Ode mnie to już na ten moment wszystko. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek i zobaczenie, jakież to pięć wskaźników należy śledzić i jakie pięć wydarzeń mocno wpłynie na Twój portfel i może wpłynąć na rynki, giełdy i gospodarki. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia, do zarobienia.